Artur Aleksander Ochendurski, syn Marty i Mariusza, jest pierwszym dzieckiem urodzonym na terenie gminy Kozienice w dwa tysiące szesnastym roku. Z tej okazji dziesiątego lutego z listem gratulacyjnym i upominkami do rodziny państwa Ochendurskich wybrała się wiceburmistrz gminy Kozienice Małgorzata Bebelska oraz pracownik Wydziału Promocji Kultury i Sportu w Urzędzie Miejskim Mateusz Gregorczyk.
Chciałam przekazać życzenia, gratulacje również od burmistrza dla Państwa Marty i Mariusza Ochendurskich z okazji narodzin syna Artura Aleksandra, urodzonego jako pierwsze dziecko w dwa tysiące szesnastym roku w Kozienicach. Życzę Państwu, aby maleństwo chowało się jak najlepiej, aby Wasz dom zawsze napełniał się radością.
Poza listem gratulacyjnym były też upominki ufundowane przez gminę Kozienice. Fotelik samochodowy i skoczek trampolina z pewnością przydadzą się rosnącemu jak na drożdżach Arturowi. Chłopczyk urodził się czwartego stycznia, ważył trzy kilogramy osiemset pięćdziesiąt gramów i mierzył pięćdziesiąt siedem centymetrów. Z niecierpliwością czekali na niego nie tylko rodzice, ale także jego starszy brat, pięcioletni Sebastian. Arturowi życzymy dużo zdrowia, a rodzicom wytrwałości w wychowywaniu potomka.